Ła! Zobacz, Antoś, wszystkie koty nam pozdychają. Mietas przyjechał.
Szwagier?
Jak się miło widzieć, Ziutka, dej buźki. A ty go trygancymona gdzie masz?
Antoś, rzuć to prasowanie i chodź się szybko z Mietasem przywitaj.
No cześć, szwagier. Na długo przyjechałeś?
Cześć! A to wszystko zależy od okoliczności i od tego, ile flaszek masz w barku.
Ja nie wiem, chyba nic, bo klucz od szafki Ziuta na szyi nosi.
Ziuta, to fajnie.
Przyjechał do mnie szwagier z miasta, figurny prawie jak niewiasta. Elegant z niego i panisko, i gado jakby wiedział wszystko. Już po tygodniu się wydało, że wichłacz z niego jakich mało. Balangi w chacie mi urządza, majątkiem moim rozporządza. Oj, szwagier, szwagierek, ależ ty numerek, po chacie mi się szwendra jak natrętna menda. Szwagier, szwagierek, ależ ty numerek, wzrok jak u szatana, morda odrapana. Oj, szwagier, szwagierek, ależ ty numerek, baby podrywałeś, żenić się nie chciałeś. Szwagier, szwagierek, ależ ty numerek, bo po pewnym czasie baby tyją w pasie. Wkurzyłem się więc jak cholera, a Ziuta groźne miny szczela.
Na Mietasa mi tu nie nalatuj. Jak źle ci to manatki pakuj.
A na to szwagier już zawiany.
Antoni, ty żeś zacofany.
Więc siedzę tak jak mysz pod miotłą i myślę, co mnie jeszcze spotko. Oj, szwagier, szwagierek, ależ ty numerek, po chacie mi się szwendra jak natrętna menda. Szwagier, szwagierek, ależ ty numerek, wzrok jak u szatana, morda odrapana. Oj, szwagier, szwagierek, ależ ty numerek, baby podrywałeś, żenić się nie chciałeś. Szwagier, szwagierek, ależ ty numerek, bo po pewnym czasie baby tyją w pasie.
Antoś, kończ to zmywanie i chodź tu do nas.
Już jestem, Ziutka. Podać ci coś?
Ty lepiej popatrz na Mietasa. Elegancka marynarka, eleganckie spodnie, koszula, no i iron, porywatka. A ty co? A ty ciągle w tym samym berecie łazisz?
Ziutka, przecież ci się zawsze podobałem.
Tak, ale ta antenka już ci się wytarła.
Oj, szwagier, szwagierek, ależ ty numerek, po chacie mi się szwendra jak natrętna menda. Szwagier, szwagierek, ależ ty numerek, wzrok jak u szatana, morda odrapana. Oj, szwagier, szwagierek, ależ ty numerek, baby podrywałeś, żenić się nie chciałeś. Szwagier, szwagierek, ależ ty numerek, bo po pewnym czasie Aby ty ją w pasie.
Antoś, słuchaj zawsze mojej siory, to nie zginiesz. A tak we w ogóle skocz po jakąś flaszkę. Choroba emi niedobrze.